Witam ponownie. Jestem na ulicy Wolskiej, szpital zakaźny. Eee, incydent, który nie powinien mieć się zdarzyć, ani nie powinien mieć miejsca. Pani pielęgniarka, która na co dzień pobiera krew, widziała mnie wcześniej, jak prowadziłem sobie zapiski w zeszycie, prawda? Eee, wykorzystała sytuację, że zostawiłem otwarty zeszyt i stała sobie, czytała i nie widzi w tym nic, prawda, co by mogło być nieetyczne. O moralność już nie pytałem. Natomiast takich sytuacji jest coraz więcej, choćby o leki, które są refundowane, a wypisywane przez lekarzy na sto procent w celach zarobkowych, czyli przysięga Hipokratesa tak naprawdę jest tutaj tylko na własną potrzebę. Do tego yy, chcę dodać, że byłem tutaj yy, yy, prowokowany yy, do, yy, żeby być, prawda, naruszyć yy, artykuł mówiący o werbalnych groźbach, yy, prawda, a, a pani yy, mówi, że ma yy, prawo czytać czyjąś korespondencję leżącą otwartą i nic w tym złego nie widzi. Yy, I ja odnoszę się do tego krytycznie i nie spocznę na Izbie Lekarskiej, nawet na Ministerstwie Zdrowia. Jeśli chcecie być ze mną i pomóc mi w tym, żeby takich incydentów żaden z nas nie musiał przechodzić, po prostu wiecie co robić, nie? Hej, pozdrawiam was wszystkich, trzymajcie się.